Witajcie moi kochani, 3 dni i 3 noce, co nas spotka w weekend? No na pewno to będzie taki rodzinny weekend dla wielu z Was, odwiedzanie grobów. No ja będąc w Polsce odwiedziłam już moich zmarłych bliskich. A teraz zaglądamy, co się może poza tym właśnie dniem zmarłych wydarzyć jeszcze, na co możecie być przygotowani. Może jeszcze coś się wydarzy w rodzinie, wiecie. No zobaczymy. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz. Co się może wydarzyć w weekend? Co się może wydarzyć w weekend? No, dla niektórych rzeczywiście mogą być dalekie wyjazdy, podróże, długa jazda samochodem. Ale wymyśliła, nie? <laughs> Ale to jeszcze ma inne znaczenie. A dla innych będą miłe niespodzianki. No i sobie teraz dopowiemy te karty tarotem i zobaczymy, co nam się pokaże na tą długą drogę. Dziewiątka mieczy. No kochani, no tutaj od dłuższego czasu, teraz wchodzimy głębiej w tarot, z tarotem. Od dłuższego czasu może rzeczywiście mieć jakieś problemy z psychiką po prostu, depresje, stany depresyjne, ciężkie myśli, nieprzespane noce. No i mamy takie zawieszenie. No coś się może dla niektórych z Was wydarzyć, kochani, że postanowicie się totalnie wycofać. Wiecie co, no tu czuję naprawdę taką energię takiego wycofania z powodów psychicznych. Ja myślę, że każdy z nas ma jakieś epizody depresyjne za sobą, jakieś ciemne noce duszy i tak dalej. No i tutaj może być rzeczywiście taki nawrót. Ci wszyscy, którzy mają właśnie problemy z psychiką, a kochani, no taka jest prawda, że osoby z depresją to są najbardziej wrażliwe osoby. To my zazwyczaj właśnie te osoby głęboko empatyczne, wrażliwe, często właśnie mamy tendencję do takich ciężkich stanów depresyjnych. Dla jednych to będą cięższe, dla innych słabsze, <laughs> lżejsze, ale my po prostu odczuwamy wszystko bardzo, bardziej mocno. Jak tacy ludzie, wiecie, co im wisi mi to, nie? Wiecie, o co chodzi. No i tutaj może być znowu taki nawrót, kiedy stwierdzisz, że się wyłączysz, że się wycofujesz. Może rzeczywiście nawrót jakiejś takiej fazy depresyjnej, ale ja jeszcze zobaczę jedną kartę. I wiecie co, to może być rzeczywiście jakiś ten taki, to wycofanie się i taki nieciekawy stan psychiczny może być spowodowany jakimś impulsem z zewnątrz. No niestety. Możecie się coś dowiedzieć, możecie coś od kogoś usłyszeć. No i to właśnie wprowadzi Was w taki stan wycofania i taki ciężki, emocjonalny. Uff. No, tak nam się to zaczęło, ale ja wezmę radę dla Was, dobra? Wezmę radę dla Was w tej sytuacji, no bo mamy takie fazy, w które wchodzimy, wychodzimy, dajemy sobie radę, ale wiecie co, czasami jest nawet sobie, byle to nie trwało za długo, jak ja to mówię. Jeśli rzeczywiście masz jakiegoś doła, powiedzmy, że to jest dół i ty powiesz, nie chcę nikogo widzieć, nikogo słyszeć, bo coś usłyszałam, dowiedziałam się czegoś, teraz wycofuję się, nie mam ochoty na gości, na wyjazdy i potrzebuję czasu dla siebie. To zobaczmy, co Ci jeszcze uniwersum powie do tej energii. Wiecie co, czasami to nawet wystarczy, że na przykład, nie wiem, macie jechać na groby do dziadków, a się dowiadujecie, że jakiś wujek powiedział, jak ona tam będzie, to mnie tam nie będzie. I to już wystarczy. I wtedy kładziesz lachę na wszystko i powiesz, dobra, to jedź se. O, tu jest pomoc. Mamy ratunek, kochani. Pamiętaj, że może właśnie, jeśli poczujesz taki moment, żeby się wycofać, żeby olać wszystko i wszystkich i pobyć samą ze sobą, przetrawić te emocje, to tutaj masz ogromne wsparcie od uniwersum. Także można sobie czasami pozwolić na taki moment, kochani. Jak trzeba, to nawet popłaczcie sobie, wyrzućcie te emocje, poklnijcie, przeklnijcie, <laughs> powyzywajcie, ale później puśćcie to wolno, ok? Żebyście za długo przez jakiegoś, bo mówię, tu się pokazał impuls z zewnątrz. No to kto nas może? Jakiś inny człowiek najczęściej nas może zranić czy wprowadzić w taki stan. Jak ja to mówię, miej wyrąbane, a będzie ci dane. Tutaj przez jakiegoś człowieka nieświadomego nie ma co się, wiecie, zamartwiać przez, nie wiem, tygodnie czy lata. Powkurzajcie się przez dzień, dwa, przeryczcie, powiedzcie, jaki to on jest paskudny i niesprawiedliwy wobec Was, a później puśćcie to wolno. Ok.
A teraz mamy tą niespodziankę i to jest taka, wiecie, pozytywna niespodzianka. No i zobaczymy. Tutaj mamy taką jaszczurkę, która kogoś, czegoś wygląda. I zobaczymy, o, Królowa Mieczy i dziewiątka buław. Powiem Wam tak, no, Królowa Mieczy tu jest otwarta na walkę. I tu możecie zaskoczyć kogoś i tu znowu czuję taką właśnie te rodzinne zjazdy, takie ulubione, wiecie. Tutaj się coś wydarzy pozytywnego. I powiem Wam tak, Ty tutaj swoim mieczem zadbasz o prawdę. Podcinasz się od jakichś rzeczy z przeszłości. Ty tutaj możesz kogoś zaskoczyć. Podcinasz się z przeszłości, może postawisz granicę, bo w tej talii Królowa Mieczy ma wyciągnięty miecz do góry. Wiecie co, ona to tak patrzy z przekąsem. Nie wiem, czy będziecie to widzieć, widzicie? To jest na zasadzie, a teraz, <laughs> moi drodzy, członkowie zbioru, ja Wam teraz pokażę. To może być jakaś jedna osoba, a może być nawet grupa osób. Możecie pozytywnie zaskoczyć siebie tym, kochani, że wyciągniecie ten miecz i powiecie, a teraz to ja Wam powiem, na przykład, co o Was myślę. Teraz to Wam powiem, co ciotka Zośka miała, właśnie co ukrywała przed Wami, a gra taką świętą. Jep. A teraz to Wam powiem, że wujek Staszek miał kochankę i mało tego, to była sąsiadka zza płotu. Jep. <laughs> Ale równocześnie postawicie granice. Wiecie, Królowa Mieczy, ona nie atakuje od tak. Ja coś tutaj czuję, że możecie wy być czymś zaskoczeni. Ktoś Was może czymś zaskoczyć. Może to być, ja mówię, to jest pozytywna niespodzianka, ale ta pozytywna niespodzianka to będzie właśnie takie niespodziewane coś, niespodziewane wydarzenie. To będzie z Twojej strony. Kiedy Ty nagle wyciągniesz swój miecz i powiesz całą prawdę. Odetniesz się od przeszłości i postawisz swoje granice. No, zobaczymy, jaką radę, co nam tutaj uniwersum powie do tej energii. Właśnie, mamy, kochani, mamy kartę orła. To jest patrzenie, spoglądanie z innej perspektywy. I chodzi o tworzenie nowej rzeczywistości.
I tu właśnie dokładnie tak to może być, że w momencie, kiedy Ty tak będziesz sobie siedziała, popatrzysz na wszystko z innej perspektywy, wyciągniesz ten swój miecz i powiesz, a teraz buduję wszystko na nowo. Wyciągam moją prawdę, mówię swoją prawdę, odcinam się od tego, co nie jest prawdą. Bo Królowa Mieczy to jest kobieta inteligentna, to jest kobieta, która lubi prawdę, kocha prawdę. No i tutaj może być taka sytuacja. Jestem ciekawa, kto z Was będzie miał z czymś takim do czynienia. Piszcie mi od razu. Pamiętajcie, nie ograniczajcie energii tylko do weekendu, bo to może się przesunąć nawet i tam 2-3 dni, może tydzień później. Ok? Dobrze. To patrzymy dalej, kochani. Co jeszcze może wydarzyć się w weekend? Co może wydarzyć się w weekend? Co nam się odwróciło? O, co mamy tej wody, bo teraz mamy wielką wodę. Wielka woda może mówić o podróżach, wielka woda może mówić o tęsknotach. No zobaczymy, co nam... Tu mogą być uczucia. No, o co tu chodzi? Gwiazda. Kochani, coś się uzdrowi odnośnie waszego życia emocjonalnego. Dla jeszcze innych, kochani, spełni się jakieś marzenie. Może jakieś dotyczące wyjazdu. Może właśnie wasze tęsknoty jakieś będą tutaj, że tak powiem, nakarmione. Zobaczmy, co jeszcze. Dużo. Kochani, ktoś napisał, Agnieszko, mów głośniej, bo słabo słychać. Kochani, ja nie umiem krzyczeć, przynajmniej nie w czasie wideo. Ja myślę, że dobrze by było, jakbyście sobie właśnie podłączyli właśnie głośniki, czy w telefonie, czy może słuchawki. Bo ja mam głos, jaki mam. Ja drzeć się potrafię, ale to mi dużo trzeba, ale na pewno nie przy czytaniach, kochani. Chyba że jestem bardzo podekscytowana jakąś energią, czego już byliście świadkami, to i krzyknę, i zaklnę, nie? <laughs> Ale jeśli nie ma takiej potrzeby, to nawet nie umiem. O, i mamy ósemkę buław. Widzicie, rzeczywiście mogą być podróże. Może być dużo komunikacji. Tu mamy spełnienie marzeń, dużo komunikacji, szybkiej komunikacji, a ósemka buław to również podróże, kochani. Albo ktoś Was odwiedzi i to będzie spełnienie właśnie Waszego życzenia, albo Wy gdzieś wyjedziecie, czy może dostaniecie propozycję wyjazdu, może jakiś kontrakt zagraniczny nagle właśnie tutaj W ten weekend się spełni, o którym zawsze marzyliście. Nie wiem, stanowisko za szeroką wodą. No, tutaj mamy bardzo ładną energię, kochani. Bardzo pozytywną. Spełnienie marzeń, uzdrowienie, wyjazdy, tęsknoty i as mieczy. No proszę. Tu będzie szansa na rozmowę, naprawdę, na właśnie życie tą swoją prawdą. Kochani, niektórzy z Was mogą mieć rzeczywiście szansę na rozmowę, która przyniesie Wam spełnienie. Oczywiście z drugą osobą. No dobra, zobaczymy, co nam uniwersum jeszcze powie do tej energii. Co nam uniwersum powie jeszcze do tej energii? O, wdzięczność. Mamy kartę koziorożca, ale wiecie co? Ty może rzeczywiście ćwiczyłaś, czy znajdowałaś się w tej energii wdzięczności i teraz będzie za to nagroda. Bo wiecie, kochani, im więcej wdzięczności nosimy w naszym sercu, tym więcej tego, za co jesteśmy wdzięczni, dostaniemy od uniwersum. Więc jeśli dziękujemy, nie wiem, za piękny dom, ciepło, kochających ludzi wokół siebie, dostaniemy tego więcej. Jeśli jesteśmy wdzięczni za to, że stać nas na to, że mamy dach nad głową, że mamy co jeść, że możemy sobie pozwolić na, nie wiem, piękne ubrania, dostaniemy tego więcej, kochani. Jeśli ciągle narzekamy, miauczemy, jęczemy, no to no niestety budujemy właśnie taką energię. Jeśli narzekamy, że ciągle brakuje, że mamy tylko samych troli wokół siebie, że okropna praca, uniwersum nie wie, czy ty tego chcesz, czy nie, ale ono to bierze jako twoje życzenie, więc mówię, no dobra, kiepska praca, chcesz? No to masz, nie? Nie masz pieniędzy, jęczysz, że ci brakuje. Uniwersum nie wie, że to jest jęczenie. Ciągle się koncentrujesz właśnie na tym, że nie masz, no to dostaniesz tego jeszcze więcej, kochani. Także uważajcie na to, co myślicie, co mówicie, bo pamiętajcie, każda myśl ma siłę sprawczą. I właśnie ostatnio w takim jednym z komentarzy taka <laughs> fajna dziewczyna napisała, uważajcie na to, co myślicie, bo ona poprosiła uniwersum, jadąc autem chyba o chwilę ciszy czy wyciszenia I rozlało jej się oko, było wysokie ciśnienie i poszła na L4. Czyli uniwersum powiedziało, ok, chcesz chwili ciszy, no to my ci je damy, no, w formie jakiegoś tam zaburzenia fizycznego. Więc jeśli potrzebujecie spokoju i ciszy, to też również trzeba uważać na to, w jaki sposób się mówi. Bo można powiedzieć, drogie uniwersum, Panie Boże, ja bym chciała tak sobie odpocząć w taki zdrowy sposób. Na przykład chciałabym wyjechać gdzieś na urlop, na plażę, nie wiem, chciałabym takiego wyciszenia na łonie natury, zdrowa na łonie natury, w górach na przykład, spacerując po górach czy wylegując się na plaży. Bo jeśli poprosimy tylko o spokój, ja słyszałam właśnie, moje powiedzenie kiedyś było takie, ja już bym chciała mieć w końcu święty spokój. No i miałam święty spokój parę miesięcy na wyrku z rozwalonym kolanem. Także uważajmy, uważajmy, a ten święty spokój może nas jeszcze przeprowadzić, kochani, do innego wymiaru. Wiecie, o czym mówię. Także uważajmy na to, co myślimy i co mówimy. A tutaj uniwersum mówi właśnie, Twoja wdzięczność sprawi, że spełni się Twoje marzenie. Pięknie. Ok, to zobaczmy jeszcze Eratem Aliquanto. Co nam przyniesie weekend? Co tu się może wydarzyć? O, mamy mur, ale mur jako pierwszy. Za murem mamy pustą kartę i mamy sówkę. Wiecie co? Ja myślę, że tutaj te mury zostaną przez Was zburzone. Może rzeczywiście Wy długo, długo postawiliście jakieś granice, wybudowaliście sobie wokół siebie mur. Wiecie co, te mury, które my budujemy, mogą być różnego rodzaju. Takie emocjonalne. Nie podchodź, bo mnie zranisz na przykład. Nie spoufalaj się, bo już mam złe doświadczenia, jeśli chodzi o pracę. Ale wiecie co, ja myślę, że te mury, one runą. Bo mamy pustą kartę i mamy kartę sowy. To jest, tutaj otwiera się jakiś nowy portal w Twoim życiu. Zresztą my wchodzimy w nowy portal, my wchodzimy w miesiąc listopad. Jutro zrobię czytanie na listopad. I jak będę w stanie energetycznym, to oczywiście zrobię przekaz od bliskich zmarłych. Otwiera się nowa karta, nowy portal i Ty masz tutaj ogromne wsparcie uniwersum właśnie w ten weekend. Pamiętajmy, że weekendy to również portale, bo zamykamy jeden rozdział tygodnia i wchodzimy w następny portal, w następny tydzień.
I powiem Wam tak, kochani, stawiasz na siebie, jesteś mądra, inteligentna i Ty jesteś wszystkim, a wszystko jest Tobą. Czyli podejmujesz mądre decyzje i masz ogromne wsparcie całego uniwersum. Zarówno tutaj na Ziemi te wszystkie te siły będą działać na Twoją korzyść, jak również te eteryczne siły. Także tutaj niektórzy z Was mogą rzeczywiście rozpocząć jakiś nowy rozdział w swoim życiu właśnie w ten weekend. Ok. Wezmę jeszcze Leni. Zobaczymy, co jeszcze może. O, mamy pieniądze. No na pewno wydajemy właśnie <laughs> pieniądze w ten weekend. O, strach o pieniądze, zgryzota i rzeczywiście no też taka negatywna karta, powiem Wam, negatywna energia, ale to jest bardziej taka przestroga. Kochani, ta Wasza zgryzota odnośnie pieniędzy, koniec roku jest naprawdę ciężkim etapem, czy właśnie sezonem. Bo tak, tutaj gdzieś tam święta, tu to święto zmarłych, tu trzeba jechać, tu trzeba coś tam kupić i tak dalej. Tu będzie lęk o pieniądze, ale kochani, tu mamy przestrogę. Ja tego nie traktuję jako jakąś tendencję. Oczywiście, że mogą być tendencje, ale bardziej tu odbieram to jako przestrogę. Kochani, nie zamartwiajcie się już nad tym, co jeszcze nie nastąpiło. Bo wiecie co? Tutaj uniwersum mówi, jeśli ty już teraz zaczniesz się martwić, a czym jest martwienie? Uśmiercaniem siebie. Zacznij się martwić o pieniądze. To może to się źle odbić na Twoim zdrowiu, kochani, i rzeczywiście tutaj zahamujesz cały rozwój. Odstawmy wszelkie lęki. Kochani, ja ciągle mówię, zaufajcie uniwersum. Odstawcie wszelkie te takie, jeszcze tym bardziej niepokryte lęki. Człowiek ma ten, wiecie, taki talent do zamartwiania się czymś, co się jeszcze w ogóle nie wydarzyło. Na przykład ja się już zamartwiam, co to będzie, na przykład ludzie, Boże, z czego ja będę żyła, jak ja pójdę na emeryturę? Czy ja doczekam renty? Już się zamartwiam, kto się mną zajmie, jak ja będę stara. Już się zamartwiam, co to będzie w pracy, jak zmienią mi szefa. Czyli jeszcze się nic negatywnego nie wydarzyło, a my już piszemy czarne scenariusze i się zamartwiamy czymś, co może się w ogóle nigdy nie wydarzyć. I tutaj mamy taką energię, kochani. Także zostawcie te wasze zmartwienia, te wasze troski naprawdę na konkretne rzeczy, które mogą się gdzieś tam wydarzyć.
bo nasze życie to nie tylko, wiecie, kolorowa tęcza, ale no niepotrzebnie. Zostawcie to, puśćcie to. Ja wiem, że ten weekend nie jest takim wesołym weekendem i pewnie dla wielu z nas nie będzie, ale takie jeszcze dodatkowe zamartwianie się o coś, to jest naprawdę bardzo destrukcyjna energia. Także zostawmy to, kochani. Zobaczmy, jaki przekaz mają anioły. No. Macie wierzyć we wszystko, co najlepsze, co do Was właśnie zmierza. I mamy kartę po długim czasie, czy po czasie oczekiwania. Teraz jesteś gotowa, aby rozpocząć coś nowego. Zobaczmy, jaka runa pieczętuje nam to czytanie, czy leży na tej energii 3 dni, 3 noce. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa? O, no i macie. I mamy Sowilo. Także ogólnie tu mamy słońce, kochani. Tutaj światło oświeca każdą energię, więc róbcie, co macie robić, ale tylko ku waszemu dobru. Dobrze? To jeszcze weźmiemy, może pokaże nam się jakiś znak zodiaku, jakiś inny jeszcze dodatkowy impuls. Co mamy? O, no, kochani, to będzie się dotyczyć tej pierwszej energii, kiedy to właśnie to jakieś stany takie depresyjne, wiecie o co chodzi. To jest czas, że bardzo szybko można znowu popaść w jakieś uzależnienie, typu alkohol, tabletki. Kochani, trzymajcie się od tego z daleka. Nie wracajcie do jakichś psychotropów, nie pijcie alkoholu, a już najlepsza mieszanka to alkohol i psychotropy, nie? Znam takie osoby. Także kochani, uważajcie, bo to jest taki czas, kiedy rzeczywiście można sobie więcej chlapnąć. No, a dla niektórych z Was tutaj uniwersum mówi czas na odpoczynek. Dajcie sobie przerwę, wyłączcie się. Tutaj mamy spokój, a może dla niektórych urlop. Listopad to taki fajny właśnie miesiąc, żeby sobie wyjechać gdzieś tam, gdzie ciepło, gdzie świeci słońce. No i to, co się wydarzy w ten weekend, będzie miało znaczenie grudzień, styczeń, luty, czyli w okresie zimowym. Okay. To jeszcze weźmiemy kilka szantów.
No proszę, no mamy tą piękną gwiazdę morską, czyli może być rzeczywiście urlop nad morzem. O Jezu, a to nie wiem, co to jest, jakiś psiurek. Mamy sowę, widzicie? Mądre decyzje. Mamy literkę W. Mamy motylka, czyli transformację. Mamy literkę, czekajcie, bo muszę dobrze popatrzeć, J. O, mamy serduszko tutaj. Ktoś Ci za coś podziękuje tak z głębi serca. Możesz się tego nie spodziewać. Mamy literkę K. Kupiłam nowe szamsy. One są tak piękne, ale tak delikatne, że ja nie wiem, co to może być. Ja Wam to pokażę, ale czy Wy będziecie wiedzieć, co to jest? No jakieś takie o świecidełko. To wygląda jak jakiś diamencik. Może rzeczywiście dostaniecie jakiś naszyjnik, jakąś zawieszkę właśnie. O, to może być coś cennego, kochani. No nie wiedziałam, że takie ładne rzeczy mam, no. Takie delikatniutkie. No dobra, kochani, pięknego weekendu. Pamiętajcie, spokój może Was uratować. Zaskoczcie wszystkich swoją prawdą, swoim urokiem. I nie zamartwiajcie się o to, co jeszcze się nie wydarzyło i może się nigdy nie wydarzy. Buziaczki.